Cześć, witajcie ponownie na kanale SzyBricks, a dzisiaj pokażę Wam zestaw LEGO Creator 31075. Chyba to się nazywa, z tego co pamiętam, zabawy na dworze. I tutaj mamy taką niebieską terenówkę, psa, no i jakiś konar. Może jest to oczywiście opcja 3 w 1, tak jak w większości zestawów LEGO Creator. Możemy to przebudować na taki helikopter. No i tutaj takie coś, nie wiem co to jest do końca. Oczywiście wszystkie z tych trzech modeli Wam pokażę, oczywiście w odrębnych filmach. Dzisiaj Wam pokażę ten model główny, który jest tu na przodzie pudełka. No a w odrębnych filmach Wam pokażę ten helikopter. Może on być, z tego co widzę, ciekawy. I tutaj to coś, nawet nie wiem co to jest. Też Wam w odrębnym filmie pokażę. Oczywiście ten zestaw jest oczywiście używany, także zajrzyjmy do pudełka. Jest tego bardzo mało. Tutaj pan bardzo mało spakował, bo to pudełko jest, nie wiem czy to będzie widać, ale puste, bo tam jest dosyć ciemno. Ale też kartonik jest dosyć niewielki. Tutaj na przykład dla porównania dam tutaj tylko sobie pozamykam oba kartony. Tutaj jest ten karton, no i tutaj dla porównania dam wywrotkę górniczą. To zauważcie, że tu praktycznie żadnej różnicy nie ma. No, prawie takie same jest, no nawet takie same, tylko że jest po prostu minimalnie cieńsze od tego z wywrotki. Więc to jest naprawdę nieduży zestaw. A jeśli chodzi tutaj o zawartość, to mamy jeden worek. Tylko jeden. No i mamy trzy instrukcje do helikoptera, do tego czegoś, no i do modelu.
głównego. Także zobaczmy, co mamy tutaj w tym woreczku. Nie wiem, ile tu jest klocków. O, w ogóle zobaczcie, jak pan fajnie tutaj sznurek zapakował tutaj <laughs> na kawałek kartonika. Aha, czyli to po prostu jest... Pan popakował tutaj inne woreczki. Zobaczcie. Mniejsze elementy. Sznurek. I tutaj te najmniejsze elementy. No i reszta klocków. I tu jeszcze jest jakiś woreczek. Co to jest? To są... No i tu są nierozłączone klocki. Tu są raptem trzy takie elementy. Więc oczywiście będzie ciężko to wszystko rozebrać. No a tutaj mamy tych wszystkich elementów naprawdę tutaj niewiele. Jak widzicie. Tutaj jeszcze te mniejsze elementy. Ich też tutaj na środek może wysypię. Ich też jest tutaj, jak widzicie, niewiele. No i te średnie, w sensie te, tych też jest, jak widzicie tutaj, niewiele. Bo one się teraz tutaj z tymi małymi zmieszały. W ogóle zobaczcie. Szpulka. Pierwszy raz chyba się spotykam z takim elementem. O. Kilof. Bardzo fajny element. No także cóż. A. No i jeszcze tutaj mamy taki fajny, ciekawy element. Nie wiem, do czego on może służyć, ale to wszystko się okaże. Także ja zabieram się, tylko jeszcze muszę sobie poprawić tutaj telefon w statywie. O. Także ja zabieram się za składanie i już pewnie jak coś ciekawego będzie, Oczywiście z tego modelu głównego, to za chwilę do Was wracam. I jestem już na... Muszę sobie zerknąć. Na 25 kroku budowania. I tutaj, jak widzicie, jest linka. Już tłumaczę, o co chodzi. Mamy tutaj mechanizm, za pomocą którego będziemy zwijać, rozwijać wyciągarkę. No i ja sobie tutaj wepnę felgę. Tutaj jeszcze oczywiście haka nie mamy zamocowanego, ale zobaczcie przynajmniej, jak to działa. Teraz sobie teraz zwijamy wyciągarkę. Nie widać, to muszę na klockach położę, będzie lepiej widać. Zwijamy sobie i rozwijamy. O, to już koniec, tak? To już koniec. Jak widzicie, ta linka jest dosyć długa. Także cóż, zabieram się za dalszą budowę. I zestaw jest już gotowy. Jak widzicie, tutaj oczywiście został mi jeden taki szary element. Nie to, że go gdzieś pominąłem, tylko po prostu pan dołożył. No i oczywiście kartonik po lince. Ale to nie jest nic ciekawego, więc ja to sobie odłożę. Ale przechodząc już do zestawu. Mamy tutaj minifigurkę. Lornetka jest. Ciemnoszara. Fajna. Ten właśnie konar. No i psa. No jest fajny, bardzo fajny. Może merdać ogonem. I tutaj takie coś. Nie wiem, co to jest. No i mamy cały samochód.
Tutaj kręcąc tym kołem rozwijamy, zwijamy linkę w tą stronę, kręcąc sobie ją rozwijamy, w tą stronę analogicznie zwijamy. Tutaj sobie tak zategowałem. Możemy oczywiście sobie... O, ja ją zwijam. Muszę rozwinąć. O, dobra, tyle na razie może wystarczy. No i czekajcie, muszę sobie odjechać trochę, żeby tu było widać linkę. No i możemy sobie teraz tutaj na przykład o ten konar zaczepić. No i teraz go możemy... Oj, popsułem trochę, dobra, trudno. Na przykład zobaczcie, drzewo jest i na przykład samochód może się wyciągnąć z jakiegoś, nie wiem, jakiegoś błota czy bagna jakiegoś. Jak na przykład gdzieś utknie i zobaczcie. <laughs> Mamy tutaj zahaczone wszystko ładnie. Ja tutaj popsułem troszkę, o, właśnie ten kilof, bo on jest tutaj na dachu zaczepiony tutaj. Nie wiem, czy to... No tu na dachu jest zaczepiony. No i musiałem go właśnie teraz przyczepić. No i niestety jest jedna niemiła niespodzianka. Jeden tutaj z tych zaczepów, dokładnie ten, był pęknięty trochę. No ale jak ten element się zamocuje, o ten, on trochę tu jest luźny, ale to nie przeszkadza nic, bo na tym jednym zaczepie się w 100% trzyma. Także cóż, ja chyba już no kończę. A, proces budowy jeszcze był no dosyć ciekawy jak na kreatora. Także ja już się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnych filmach.